Witam, Piotr Sawicki z tej strony się kłania. Witam w tych pięknych okolicznościach przyrody niepowtarzalnych w trakcie pięknej, złotej polskiej jesieni i zapraszam Was do wysłuchania tych wiadomości, ponieważ e, mamy początek listopada e, i to jest listopad i grudzień to jedne z najlepszych miesięcy w naszej branży. Raz, że ludzie przygotowują się do wielkich porządków świąteczno-noworocznych, dwa, jest to też okres wzmożonych zakupów związanych z prezentami świątecznymi i noworocznymi, a jest to świetna okazja do tego, żeby skorzystać z oferty F M Group, ponieważ jest masa nowych produktów. Za niedługo wchodzi nowy katalog F M Group Special. Mamy nowe zapachy, dwadzieścia nowych zapachów i damskich, i męskich. Mamy też do dyspozycji dla pań szczególnie kolor-, kosmetyki kolorowe, make-upy, lakiery, bardzo szeroka oferta. Jest specjalna również linia dedykowana dla panów Skin Lab, dla panów, którzy bardzo dbają o siebie. Jest również, e, takie coś, czego do tej pory w firmie nie było, seria kosmetyków dla zwierząt, otóż szampon dla mycia psów, szampon do mycia jorków, e, oraz szampon dla kotów. Są to ciekawe nowe propozycje, e, z których możemy korzystać dla siebie bądź znajomych. E, wykorzystajmy ten czas na to, żeby z jednej strony samemu skorzystać z tych produktów, e, i zakupić dla siebie. To, aha, to o czym nie mówiłem, mamy jeszcze, jest poszerzona gama produktów chemii gospodarczej. Kochani, skorzystajmy to dla dobra swojego, swoich bliskich, znajomych, rodziny. E, podzielmy się z tym z nimi. Są nowe katalogi, możecie je zobaczyć na stronie perfumy kropka f m. Zalogujcie się na swoje konto, zobaczcie, jakie są fajne rzeczy. Podsumowując, sprawdźcie Państwo na swoich stronach internetowych o nowych promocjach, nowych produktach, które oferuje F M Group. Są tam bardzo ciekawe, nowe i atrakcyjne rzeczy. Sprawdźcie, jak to wygląda i pomyślcie może o tym, może komuś ze swoich znajomych możecie to zarekomendować i zaproponować. To proponuję od siebie, macie moje wsparcie, macie moją pomoc. E, bardzo jestem ciekaw tego waszych opinii na temat tych produktów, jeśli będziecie sprawdzać. Zapraszam, zadzwońcie do mnie albo wyślijcie maila z informacjami, waszymi opiniami. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Piotr Sawicki.